Przed nami ostatnia niedziela zwykła w ciągu roku. Za tydzień niedziela Chrystusa Króla Wszechświata, a potem już wejdziemy w czas Adwentu. Dzisiaj więc ostatni fragment Księgi Listu do Hebrajczyków w drugim czytaniu i ostatni fragment czytanej przez cały rok B Ewangelii Świętego Marka. Ale zacznijmy od pierwszego czytania, skoro mowa dzisiaj o końcu. Nie tylko w Apokalipsie Świętego Jana znajdziemy słowa o końcu świata. Taką apokalipsą, ale w Starym Testamencie jest Księga Daniela. Dotychczas nie słuchaliśmy Księgi Daniela w niedzielnej lekturze Słowa Bożego. Dzisiaj ten dzień wyjątkowy, bo oto pierwsze czytanie to rozdział 12, pierwsze trzy wersety Księgi Daniela. Lata powstania tej księgi są nie do końca znane, ale bibliści są raczej zgodni, że księga powstaje w czasach prześladowań Żydów za czasów Antiocha Epifanesa, Antiocha IV Epifanesa. To druga połowa drugiego wieku przed Chrystusem. To czasy machabejskie, czasy też, o których mówią nam księgi machabejskie. Powstanie Machabeuszy i prześladowania. Antioch Epifanes, bardzo myślący po grecku, próbujący narzucić Żydom kulturę, religię greckie. Nawet do tego stopnia, że na ołtarzu w świątyni jerozolimskiej złożył w ofierze świnie, a więc nieczyste zwierzę, a więc w ten sposób zbezcześcił świątynię, umieścił tam podobizny cesarza, a więc zrobił to wszystko, co było dla ludzi wierzących w jedynego Boga obrzydliwością. Zakazał kultów, zakazał szabatów, zakazał obrzezań, zakazał nawet przyjmowania imion hebrajskich. To wszystko miało być związane z kulturą helleńską, kulturą grecką. I w tym kontekście trzeba rozumieć tę księgę, a więc narastających prześladowań i zapowiedzi tego, że ostatecznie zwycięży Chrystus, zwycięży Jego potęga, zwycięży Bóg, zwycięży jedyna wiara, zwycięży Jego potęga.
Daniel, tytułowy bohater księgi, jest dworzaninem, który zostaje wygnany do Babilonu, to ten czas przesiedlenia babilońskiego, czas niewoli babilońskiej. Tam na dworze w Babilonie Daniel zyskuje szczególną pozycję, ma szczególną władzę, uznanie wśród tych pogańskich władców, kolejnych władców Babilonu. I ta część, z której pochodzi dzisiejsze czytanie, ten 8, 9, 10, 11 i właśnie 12 rozdział, to wizje dotyczące końca czasów, takie tajemnicze wizje. Swoją drogą więcej o nich mówię w komentarzu do Księgi Daniela. Możecie znaleźć linka w opisie tego filmu, pod filmem na YouTubie. Więc ten dzisiejszy tekst jest związany ze zwycięstwem, zapowiedzią zwycięstwa Boga. Więc będzie czas wielkiego ucisku, zresztą już jest ten czas ucisku, mówi nam autor Księgi Daniela, ale nastąpi koniec i ci, którzy są w prochu ziemi, zbudzą się. Ci dobrzy, sprawiedliwi, święci do życia wiecznego, a drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. A więc będą zbawieni ci, którzy będą zapisani w księdze, żyjących, w księdze życia, w księdze tych umiłowanych przez Boga, w tych wiernych Bogu, nawet w czasie prześladowań. Sprawiedliwi będą świecić jak blask sklepienia, jak gwiazdy na wieki i na zawsze. A więc ich poświęcenie, ich czasem wyrzeczenie, które prowadziło może do poczucia smutku, udręczenia, będzie miało swoją wartość. Będzie ucisk. Zapowiadany jest ten ucisk, ale jednak także ten ucisk będzie okazją do tego, by dać świadectwo miłości, wierności Bogu. Będzie ucisk wierzących i ich jakby wytrwałość w tym ucisku wielkim znakiem dla wszystkich. To taka idea sądu, ale też i odpłaty, czyli to, co robisz w życiu, twoja wierność Bogu albo zostawienie Boga ma swoje znaczenie. Za to wszystko przyjdzie zapłacić. Przy końcu czasów przyjdzie taki czas, kiedy będziesz musiał zapłacić swoim życiem, potępieniem albo zbawieniem. Będziesz nagrodzony, czy będziesz ukarany za twoje czyny, za to, jaki jesteś w życiu.
I to w kontekście prześladowań, w kontekście odejść od wiary, w kontekście takiego decydowania się na trwanie przy Bogu albo na porzucenie wiary kosztem pozostania, może szczęśliwym, może wolnym, ale jednak daleko od Boga. Słuchając tej historii, warto też przyjrzeć się trochę też naszym czasom, sobie, jak my przeżywamy wierność Bogu, na ile ta wierność Bogu jest dla nas wartością, na ile jesteśmy gotowi do tego, żeby służyć Bogu, żeby wybierać Boga w takich swoich może zwyczajnych, codziennych sprawach, w takim naszym byciu katolikiem, byciu człowiekiem wierzącym, korzystaniu ze spowiedzi, dbaniu o swoją czystość, o swoją świętość, o uczciwość, o pojednanie, pokój, o te wszystkie wartości, o których nam mówi Ewangelia. Na ile ja o to walczę, na ile to jest dla mnie punktem odniesienia, na ile też mam poczucie, że jakąś nagrodą dla mnie jest to, co będzie po śmierci, po spotkaniu z Chrystusem. Czy mam taką perspektywę, że to, co może dzisiaj jest trudniejsze, czy mam poczucie, że ma sens? Zobaczcie, niektórzy mówią, łatwiej jest być niewierzącym. Nie masz tyle przepisów, nie masz tyle nakazów, zakazów, obostrzeń, ograniczeń, jakieś posty w piątek, jakieś zachowanie wstrzemięźliwości, jakieś czekanie ze współżyciem do ślubu, jakaś taka ułożenie zasady. Mamy wrażenie, niektórzy, że łatwiej być niewierzącym, bo tego wszystkiego nie masz i możesz robić, co chcesz. Ewangelia nie mówi, możesz robić, co chcesz. Ewangelia mówi, możesz robić to wszystko, co Pan Bóg dla ciebie przygotował, bo Bóg chce, żebyś był szczęśliwy, bo Bóg daje ci to szczęście. A z drugiej strony może trzeba patrzeć na te opisy końca świata, takie trochę groźne, jakieś tam sypiące się z nieba gwiazdy, znaki na niebie i ziemi mówiące o końcu czasów, o których też będziemy słuchać w tym ostatnim tygodniu roku liturgicznego, niech będą dla nas okazją do tego, by zastanowić się nad sobą, nad swoim życiem. My też żyjemy w takich czasach. Zobaczcie, sypią się różne wartości. Próbują nam niektórzy podważyć to, w cośmy wierzyli całe życie. Mamy różne dowody na to, że może nie warto o coś walczyć, o coś dbać. Te zapowiedzi mogą nas jakoś smucić, mogą nas niepokoić, ale w tych wszystkich tekstach bardzo mocno przebija taka jedna myśl. Ci, którzy są przy Bogu, włos im z głowy nie spadnie. Ci, którzy są przy Bogu, będą zachowani. To jak dzisiaj nam mówi to pierwsze czytanie, będą świecić jak gwiazdy na niebie, będą jakoś wyróżnieni. Gwiazdy na niebie są najbliżej Boga, bo są najwyżej.
Tak będzie też z tymi, którzy okażą wierność Chrystusowi. I o tym też nam powie Ewangelia, ale zanim Ewangelia, jeszcze wróćmy na chwilkę przejdźmy do drugiego czytania z listu do Hebrajczyków, to 10 rozdział i kilka wersetów z tego rozdziału, ostatni fragment listu do Hebrajczyków, który przeczytamy w tym roku w liturgii. Mowa jest także tutaj o czasach ostatecznych. Bardzo taki ważny też tekst, bo przez kilka ostatnich tygodni mówiliśmy w tekście listu do Hebrajczyków, słyszeliśmy o tym, jak bardzo ważna jest ofiara Chrystusa, różna od ofiar arcykapłanów w Starym Testamencie. Arcykapłani, którzy musieli regularnie ofiarę składać za ludzi i za siebie, za swoje grzechy, musieli się jakby wykupiać ofiarą. Chrystus raz na zawsze złożył tę ofiarę, której nie trzeba powtarzać. Dlaczego? Bo Jezus zwyciężył grzech. A skoro ofiara miała być za grzechy, to w tym momencie, po zwycięstwie Chrystusa, nie ma już potrzeby tych ofiar, bo już raz na zawsze Chrystus złożył ofiarę, ale zniszczył grzech. Nie ma już za co tej ofiarę składać, bo grzech został zgładzony śmiercią Chrystusa. To też ważne w kontekście naszego życia i naszego przeżywania spowiedzi. Spowiedź jako dziękczynienie Bogu za Jego zbawienie, za Jego zwycięstwo na drzewie krzyża, zwycięstwo nad śmiercią, nad smutkiem, ale przede wszystkim zwycięstwo nad moim grzechem. I może warto w ten nowy rok liturgiczny wejść, no właśnie z czystym sercem. Może warto zawalczyć o swoją spowiedź na kolejny raz, o to zadbać. Do tego też bardzo, bardzo mocno zachęcam. Zawsze we wtorki o 19:00 spowiadam w katedrze warszawskiej. Jeśli ktoś może, zapraszam, potrzebuje rozmowy, spowiedzi, tym bardziej, ale też macie swoje parafie, swoich kapłanów, księży. Podejdźcie, skorzystajcie ze spowiedzi. Może czasem po latach, może po miesiącach. Warto regularnie być przy Chrystusie. Ci będą szczęśliwi, którzy są przy Chrystusie. Także tak przeżywajmy każdy dzień, będąc blisko Chrystusa, przeżywajmy każdą Eucharystię, Komunię Świętą. Jeśli nie możesz przyjąć komunii, to znaczy, że nie jesteś w komunii. W komunii, czyli we wspólnocie, w jakiejś więzi. Więc zmień to. Nie bądź nigdy na mszy świętej i nie przyjmuj. Zawsze jak jesteś, przyjmuj komunię świętą. Jeśli nie możesz, korzystaj ze spowiedzi. I wreszcie Ewangelia, rozdział 13 Ewangelii Świętego Marka, wersety od 24 do 32. To jest taka tak zwana apokalipsa według świętego Marka.
To się dzieje na chwilę przed męką Jezusa. Jezus przy świątyni, na dziedzińcu świątynnym spotkał tę ubogą wdowę, o której słyszeliśmy w zeszłym tygodniu, i wychodzi ze świątyni, udaje się w kierunku Góry Oliwnej i ktoś mówi do Jezusa: zobacz, jak piękna jest ta świątynia, jak piękne są kamienie, ta budowla jest niezwykła. A Jezus mówi na to, że to będzie zniszczone, nie zostanie kamień na kamieniu, który by nie był zwalony. I na to uczniowie mówią: Panie, kiedy to się stanie? Powiedz nam, kiedy to nastąpi, jaki będzie znak, gdy się to dziać zacznie. I w odpowiedzi na to pytanie, czyli na tę wypowiedź Jezusa, Jezus odpowiada tą dzisiejszą Ewangelią. W owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi, księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba, moce na niebie będą wstrząśnięte. Ale Syn Człowieczy będzie na obłokach z wielką mocą, chwałą, zgromadzi swoich wybranych ze wszystkich części świata. Nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Ale o tym dniu nie wie nikt, ani aniołowie w niebie tylko, ani Syn, tylko Ojciec. A więc nie żyjcie tym oczekiwaniem, dbajcie o każdy dzień, bo nie znacie dnia ani godziny, kiedy to się stanie. I moje słowa nie przeminą. Moje słowa, Słowo Boże będzie trwało wiecznie. To jest to ponowne przyjście Chrystusa, przyjście w chwale. To przyjście, którego oczekiwanie będziemy przeżywali przez pierwszą część Adwentu, tą część eschatologiczną, oczekiwania na ponowne przyjście Chrystusa na końcu czasów. Tak naprawdę dopiero druga, króciutka, krótsza część Adwentu mówi nam o tym bezpośrednim oczekiwaniu na narodzenie w Betlejem, ale najpierw jest to oczekiwanie na powrót Chrystusa przy końcu czasów. I takie było znaczenie pierwotne Adwentu, które my troszkę dzisiaj spłycamy do takiego myślenia tylko o żłóbku, o Betlejem, Nazarecie i tak dalej, o takim radosnym, ckliwym czasem, takim dziecinnym podejściu do Jezusa. Przyjdzie ten, który jest zapowiadany, który narodził się, zmartwychwstał, wstąpił do nieba i Jego słowo nie przemija. Daje nam to słowo i On przyjdzie w swojej chwale i On zgromadzi wszystkich ze wszystkich części świata. I o tym nam mówi dzisiejsza Ewangelia, o tym nam powie pierwsza część Adwentu. Już też dziś zapraszam Was do udziału w takim cyklu, podobnie jak w Wielkim Poście, twarzą w twarz. Patrzyliśmy na różne postaci Nowego Testamentu, które twarzą w twarz stają z Jezusem. Teraz zaproszę Was na taki cykl wielkopostny, gdy przyjrzymy się twarzą w twarz różnym postaciom Starego Testamentu, które, no troszkę może wirtualnie, ale stają twarzą w twarz z Chrystusem, które wyrażają w swoim życiu, w swojej postawie, w swoich słowach oczekiwanie na przyjście Jezusa.
To przyjście, które przeżywaliśmy 2000 lat temu w Betlejem, to przyjście, które ma być przy końcu czasów, to przyjście, które przeżyjemy na nowo w tajemnicy Bożego Narodzenia. Ale szczegóły już za kilka dni w kolejnym filmie Twarzą w twarz właśnie w Starym Testamencie, a jeszcze kilka słów o tej dzisiejszej Ewangelii. Otóż Marek mówi o prześladowaniach uczniów, ale także o tym, że pojawią się konkretne znaki, jakieś trzęsienia ziemi, konflikty, wojny, jakieś zniszczenia czy powodzie i tak dalej. Ale po tym wszystkim, co będzie uciskiem, przyjdzie Chrystus, to będzie jakieś takie poczucie, że coś się zmienia i to jakoś nawiązuje do pierwszego czytania i też do tych moich myśli, które przed pierwszym czytaniem też wypowiedziałem, o tym, żeby patrzeć też na ten nasz świat, jako na takie konkretne znaki tego, że niekoniecznie w tym sensie, że zaraz się świat skończy, ale chodzi o to, żeby zobaczyć w tych znakach jakąś taką zapowiedź, może nie tyle zapowiedź, co przynaglenie. Czy dzisiaj jesteś przy Chrystusie? Czy gdyby dzisiaj miał się skończyć świat, będziesz zbawiony, będziesz czysty, będziesz cieszył się ze spotkania z Chrystusem, czy raczej spuścisz wzrok i będziesz szukał, gdzie tu się schować, jak Adam po tym, jak zjadł owoc z Ewą. Więc trochę w tym kontekście patrzę na te zjawiska. Nie takie zapowiedzi, że zaraz się skończy świat, ale bardziej zapowiedzi tego, że no, masz być blisko Chrystusa, bo ci, którzy są przy Chrystusie, będą ocaleni. To słuchanie słowa Jezusa, moje słowa nie przeminą, to jest pewne, Jego słowo nie przemija. Masz więc przeżywać swoje życie, słuchając słowa Jezusa, bo Bóg wysłuchuje tych, którzy Go słuchają, którzy Go wypatrują, którzy Go oczekują, którzy próbują na Jego słowo odpowiadać konkretem swojego życia. I ostatnia jeszcze myśl, która tu się pojawia w tej dzisiejszej Ewangelii, a więc przyszłość, którą zna jedynie Bóg. To jest też ważne, nie szukaj przyszłości. Dlatego grzechem jest szukanie jakichś wróżek, czytanie horoskopów. Dlatego to jest grzechem, że pokazuje, że nie ufamy Bogu, że boimy się, że jeśli ja się nie zatroszczę o swoją przyszłość, to nikt się nie zatroszczy. I Bóg na pewno coś kombinuje, więc ja muszę sprawdzić. Dalej, że ja muszę znać moją przyszłość, żeby się przygotować, żeby wiedzieć. O wszystkim nam mówi Chrystus. I naszym jedynym horoskopem, jedyną wróżbą, przepowiednią ma być Ewangelia. Nierozumiana oczywiście w taki sposób jak horoskopy różnych znaków zodiaku, ale jako Jedyna wskazówka, jedyny klucz do rozumienia twojego życia, twoich postaw. Nie to, że konstelacja tam Koziorożca powoduje, że będziesz miał kłopoty czy coś tam, bo to jest zabawa autora tekstu. Chodzi o to, byśmy wszyscy byli spod znaku Chrystusa, czyli tymi, którzy są zasłuchani w Chrystusa, którego męka na krzyżu sprawiła, że nasza przyszłość jest pełna pokoju, który daje nam, otwiera nam naprawdę piękną, niezwykłą drogę. I być może tak się warto nastawić na ten przychodzący za chwilę czas Adwentu, na takie naprawdę na nowo przyjęcie do swojego życia Chrystusa, pójście za Nim. Nie tyle za tym właśnie maluszkiem w żłóbku, ale pójście za potężnym Chrystusem pokonującym słabość, grzech, nieczystość, gniew, zwyciężającym śmierć. Pójść za takim Chrystusem, za tym, o którym w przyszłym tygodniu powiemy na nowo, wspólnie w liturgii Kościoła, że jest naszym Królem. Zachęcam do skorzystania z tego, co przygotowałem na Jaskini Słowa na YouTubie. Jest już nagranie kolejnego wykładu z cyklu Babilon w Biblii. Tym razem mówię i myślę, że dość ciekawie o Sumerach, o starożytnej cywilizacji Sumerów. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy słuchają tych komentarzy, którzy je udostępniają, którzy piszą komentarze do tych moich filmów, czy lajkują te filmy. Zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału Jaskinia Słowa. Bardzo też dziękuję za wszystkie wpłaty, za całe wsparcie, które możecie wyrazić przez wpłaty na zrzutka.pl. Link też jest w opisie filmu, ale też w inny sposób. Dzięki temu ten kanał może funkcjonować i jakoś coraz mocniej się, widzę, rozwijać. Za to też bardzo dziękuję, bo na takie wsparcie też liczę. Cóż, dobrej, dobrej niedzieli, dobrego tygodnia i odważnego wsłuchiwania się, ale w taki sposób, by usłyszeć. Odważnego wsłuchiwania się w Słowo, które nie przemija, w odwieczne Słowo, w Chrystusa. Dobrej niedzieli. Szczęść Boże.